Ten gościnny zamek w Gniewie będzie przez najbliższe dni twierdzą reprezentacji Polski kobiet przed najbardziej prestiżowym meczem ze Szwecją w eliminacjach do Mistrzostw Świata. Szwecja, proszę nam wierzyć, to rywal z najwyższej półki, aktualny brązowy medalista Mistrzostw Świata i Europy. A wszyscy w reprezentacji Polski wiedzą, z kim grają i dlatego od początku zgrupowania wzięli się do roboty. Fryzura to podstawa, poprawiona, o, teraz lepiej. Wskazówki od trenera też zrozumiałe. No może nie do końca, ale to okaże się na boisku. W zespole Wojciecha Basiuka znów nie brakuje nowych twarzy. Po jednym meczu nieobecności prosto zza oceanu wróciła Ewelin Niciński. Są też kolejne piłkarki ze złotej drużyny mistrzyń Europy do lat siedemnastu. Oglądana Katarzyna Konat i absolutna debiutantka w pierwszej reprezentacji Anna Rędzia. Jak widać wcale nie zestresowana, a zrelaksowana. I tylko Patrycja Balcerzak smutna, bo trening koleżanek mogła jedynie obserwować z boku. Jak się czujesz?
Dobrze.
Ale nie trenujesz, kontuzja?
Tak. Na pierwszym meczu z Sarajewem skakałam do główki w drugiej połowie i no, całą uwagę skoncentrowałam na piłce i upadając wykręciłam stopę na zewnątrz i całym ciężarem upadłam. Już nie kontynuowałam gry.
Ale to coś groźnego? Jak przed Szwecją będziesz zdolna do gry?
Myślę, że tak.
Na pewno tak. Patrycja i pozostałe piłkarki Medyka Konin przyjechały na zgrupowanie prosto z turnieju eliminacji Ligi Mistrzyń, dlatego nie ma się co dziwić, że jeszcze odczuwają skutki trzech wyczerpujących spotkań.
Dzisiaj to jeszcze na pewno nie było to, co, to, co zawsze, bo wiadomo, że jechałyśmy długo z Sarajewa, długo i długo to na pewno musimy odpoczywać po takim przeżyciu.
Jak długo jechałyście?
Dwadzieścia parę godzin, dwadzieścia dwie godziny.
Ale jeśli wygrywa się trzy mecze imponującym stosunkiem goli dwadzieścia jeden do jednego, to na pewne sprawy można przymknąć oko. Piłkarki Medyka już nie mogą doczekać się, kogo przydzieli im los w jednej szesnastej Ligi Mistrzyń, a Ewa Pajor ma nawet swój osobisty typ. Jaki?
Chciałabym zagrać z Barceloną.
Dlaczego akurat z Barceloną?
Dlaczego? Bo myślę, że przyciągnie do Konina dużo kibiców, nazwa sama i w sumie jeszcze nie byłam w Barcelonie. Fajnie było pojechać.
Pewnie, że tak, ale jeszcze fajniej byłoby pojechać na przyszłoroczny mundial do Kanady. Choć o to, bądźmy szczerzy, będzie już niezwykle trudno. Mimo to potyczka ze Szwecją elektryzuje polskie piłkarki, bo to dla nich niemal to samo, co dla piłkarzy mecz z Niemcami. A trener Basiuk przypomina, że żarty się skończyły.
Szkoleniowiec liczy na Magdalenę Szaj, nową piłkarkę Turbinę Poczdam, czołowej siły niemieckiej Bundesligi. Dziewiętnastoletnia skrzydłowa na zgrupowanie dołączyła dopiero wieczorem, bo zatrzymały ją nowe obowiązki klubowe. Zmęczona?
No, zmęczona.
Długo podróż trwała?
siedem godzin.
Wyjaśnij kibicom, usprawiedliw się, dlaczego jesteś później na zgrupowaniu.
No, jakby to powiedzieć, trochę dalej teraz mieszkam, więc podróż trochę zajęła. Poczdam nie, Poczdam nie jest tak blisko.
Ale miałaś okazję też grać sparring w barwach swojej nowej drużyny, czyli Turbinę Poczdam. I jak poszło?
No tak, trzy razy już miałam przyjemność występować w tych barwach. Myślę, że początki jak najbardziej najlepsze.
Jak się czujesz w ogóle w Poczdamie? Berlin blisko?
Bardzo dobrze się czuję. Atmosfera w drużynie jest dobra.
Będziesz grała w nowym sezonie w Turbinie Poczdam, a przed nami ważny mecz ze Szwecją w eliminacjach Mistrzostw Świata. To Magda Szaj odpali turbinę?
<laughs> O, trudne pytanie, no jak najbardziej chciałabym bardzo i będę się starać, żeby było jak najlepiej, żeby pomóc drużynie i żeby wyniki były jak najlepsze.